Cześć, dziś tak e, krótko, vlog taki można powiedzieć nieplanowany. Akurat przyjechałem sobie, tam widać w oddali Zetora z rozrzutniczkiem, wywożę obornik na pryzmę e, i przyjechałem tutaj i wszedłem na kukurydzę moją. E, tutaj teraz idę po poprzeczniaku akurat. E, no i tutaj mamy odmianę AgroYoko z K W S u, ale no mniejsza o to jaka odmiana, tak? E, o co, o co chciałem tutaj, na co chciałem zwrócić uwagę. Spójrzmy, kukurydza dość mocno ucierpiała przez przymrozki, dwie nocy z przymrozkiem mieliśmy, ale ogólnie jest, jest w fazie trzech listków, tylko troszkę, troszkę te roślinki pożółkły. Widać już chwastnicę, gdzieś tam, gdzieś tam komosa się trafia, także maruna, także niedługo będzie zabieg herbicydowy. Ale o co chodzi? Myślę, że nawet na telefonie będzie widać, jak spojrzymy gdzieś tam w dal, tak, to widać rządki, tak jak mówię, kukurydza w fazie trzech liści. No i na co chciałem zwrócić uwagę? Tutaj, tak jak mówię, jest odmiana AgroYoko, a tutaj kawałeczek dalej mamy odmianę Luigi z Cow Seed Semensis. I do czego zmierzam? Tutaj jest działka dwuhektarowa, na której rozrzucałem obornik, z czego był też vlog nagrany. I tak, obornik jak widać był tylko zgruberowany, dużo obornika zostało na wierzchu, co widać, tak? No i na pewno wiąże się to ze stratami, ale ma też to moim zdaniem swoje plusy, co wam zaraz pokażę. Tutaj też dla przykładu, tu jest ten Luigi z Cow Seed Semensis, on jest w fazie trzech listków, ten trzeci jest mały, no ale już jest, tak, gdzieś tam już prawie, że czwarty wychodzi. I można powiedzieć, że jest to jest, jest dosyć równa ta kukurydza w fazie trzech listków, tak jak mówię. Obornika było powiedzmy dobre czterdzieści ton na hektar, nawożenie dwieście kilogramów, nawet dwieście dwadzieścia mocznika, około trzystu kornkali wyszło i dwieście w podsiewacz fosforanu. Przejdę przez miedzę i tutaj, no tu widać przy miedzy jest większa presja chwastów. Przechodzę przez miedzę do sąsiada mojego, gdzie pomagałem rozrzucać obornik. No żyjemy w dobrych stosunkach, pomagamy sobie. I na co chcę zwrócić uwagę? Tutaj wprawdzie jest inna odmiana kukurydzy, więc to porównanie nie jest takie miarodajne w pełni. Tu jest z Pionera osiem czterysta, osiem tysięcy czterysta odmiana, ale tak, siane tego samego dnia, godzina różnicy dosłownie. I zobaczcie, jak się przyjrzymy, to tutaj kukurydza dopiero wychodzi, tak? Widzimy czubeczki. Ona dzisiaj tak naprawdę, wczoraj jeszcze tu nic nie było, dzisiaj zaczęła wychodzić, tak? Gdzieś tam rządków jeszcze tak naprawdę dobrze nie widać, zaczyna się tam pojawiać. Tak jak mówię, siane tego samego dnia. U mnie są trzy listki, tutaj dopiero, no nawet nie jeden, tak? Ale kukurydza wychodzi, szpilkuje.
Czy, y, jaka jest różnica? Nawożenie jest to samo, praktycznie ziemia jest taka sama, przedplon był taki sam. No jest różnica odmianowa, także mówię, no w pełni miarodajne to porównanie nie jest, ale dla, dla jakby wyszczególnienia yy, powiedziałem dlatego, że u mnie też są dwie odmiany, tak? Jedna jest K W S-owska, druga jest K W Seed Sevensis i kukurydza jest praktycznie w tej samej fazie na ten moment. Tutaj była orka wiosenna. Orka wiosenna to jest piąta klasa, jest, była ziemia bardzo przesuszona i zobaczcie, jaki to już ma wpływ na y, wschody, na wschody roślin, tak? Także no jakie wnioski nam się nasuwają? W suchym roku, na słabej ziemi, orka wiosenna, no to jest po prostu niemalże zabójstwo, tak? Bo to całe szczęście, bo teraz pada deszcz, zaczęło padać rano, no i, i tutaj dostaliśmy trochę deszczu przedwczoraj w niedzielę. Dzisiaj mamy wtorek, czternastego maja. I tak jak mówię, no orka wiosenna jest to coś, czego należy unikać, o czym wszyscy chyba dobrze wiedzą. No ale tutaj akurat sąsiad sugerował się tym, że też było sporo obornika, podobna ilość co, co u mnie, tak licząc po rozrzutnikach. No i doszedł do wniosku, że zaorze, żeby były mniejsze straty, tak, azotu i, i innych pierwiastków, obornik po prostu przykryty ziemią, tak, w cudzysłowie, będzie się lepiej, szybciej rozwijał, rozwijał mówię, rozkładał, chociaż też jak wiadomo, w suchym roku to nie do końca jest tak dobrze z tym obornikiem, bo, bo słoma z obornika wiadomo też, też potrzebuje wilgoci, ona jeszcze wyciąga nam dodatkowo tą wilgoć, te resztki wilgoci, jakie są w ziemi, tak? No ale wiadomo, u mnie tak jak mówię, straty z obornika może na pewno są większe, bo tego obornika jest sporo na wierzchu, jednak on dobrze się nie przykrył, tak, po tej uprawie tylko gruberem przed siewem, ale spójrzmy, no jednak ziemia nie była tak przesuszona, gdzieś tam minimalne ilości wilgoci były na tych siedmiu centymetrów, na jakie była siana kukurydza. No i tak jak mówię, w tym samym dniu siana, u mnie dwie odmiany, obie w fazie trzech listków, u sąsiada no odmiana z innej firmy, ale to samo nawożenie, zarówno mineralne, jak i organiczne, ten sam przedplon, praktycznie ta sama klasa ziemi, tu jest wszędzie piąta klasa i, i w tym samym dniu kukurydza siana i jest, no na razie jest potężna różnica. Sam jestem ciekaw, jak to się dalej rozwinie, będę, będę obserwował, no mam, mam w sumie przez przypadek, tak, takie ciekawe dosyć, dosyć porównanie. No na razie jest duża różnica, zobaczymy, kiedy ta kukurydza się wyrówna i czy w ogóle i jak to będzie w dalszej, w dalszej części wyglądało. Także na teraz to tyle. Tak jak widać, chmurki jakieś tam chodzą, leci sobie spokojnie, ale pada deszcz, czego jestem niezmiernie, niezmiernie szczęśliwy, można powiedzieć. Wreszcie zaczęło i u nas padać. No wiadomo, na zboża ozime, na, gdzieś tam na szóstych klasach na żyto hybrydowe to jest dawno po temacie, jest pozamiatane. No ale jeszcze te, te Troszkę lepsze ziemię, te pszenice myślę, że podratuje, no zboża jare, no i wiadomo, kukurydza, buraki, yy, no i nawet, nawet te trawy na tych łąkach to od razu widać, że troszkę odżyły. Także tak jak mówię, yy, dzisiaj tak krótko chciałem po- zrobić takie szybkie porównanie, bo teraz to super widać, tak, tą różnicę. Jedyna różnica to mówię, no u mnie jest uprawa uproszczona, a tutaj u sąsiada jest, yy, było zaorane. No i widzimy na ten moment różnicę potężną. Sam jestem ciekaw, jak to będzie dalej wyglądało, będę, będę śledził, informował. Także na ten moment to wszystko. Trzymajcie się, na razie, cześć.